W 1924 roku w małym bawarskim miasteczku w Herzogenaurach dwaj bracia Adolf i Rudolf Dassler postanowili zmienić przemysł obuwniczy, zakładając firmę w pralni swojej matki. Ich wspólne przedsięwzięcie nazwa Gebrüder Dassler Schuhfabrik zaczęło od ręcznego produkowania obuwia, które wkrótce miało zyskać globalne uznanie. Jednakże po latach sukcesu i współpracy w 1948 roku ich drogi się rozeszły, prowadząc do rozpadu firmy. Adi stworzył Adidas, a Rudolf założył Pumę, rozpoczynając jedną z najbardziej znanych rywalizacji w świecie biznesu i sportu. Ta historia nie tylko podzieliła ich miasto, ale miało ogromny wpływ na kulturę sportową i modową, tworząc dwa globalne imperia. Ich konflikt to nie tylko opowieść o rodzinie i biznesie, ale także o innowacjach, polityce i niezłomnej ambicji. Cześć, jestem Marcin, a to jest kanał Wasze Forum Dialogu. Zapraszam Was bardzo serdecznie na materiał poświęcony historii dwóch marek najpotężniejszych na świecie, Adidasa i Pumy. Prześledźmy tą historię, jak one w ogóle powstały. Dziękuję wszystkim za wszystkie subskrypcje i zapraszam do obserwacji mojego kanału. A teraz zaczynamy. Tak jak już wcześniej wspomniałem, Adolf i Rudolf założyli firmę w bawarskim małym miasteczku, w pralni swojej matki, z początkowym kapitałem zaledwie kilku tysięcy marek. Bracia rozpoczęli produkcję obuwia, które miało zmienić sport i modę. Adi, urodzony w 1900 roku, był odpowiedzialny za techniczne aspekty, spędzając średnio 12 godzin dziennie na eksperymentach z nowymi materiałami i technikami produkcji. Jego pierwsze innowacje obejmowały wykorzystanie kauczuku do podeszw, co było rewolucją w tamtych czasach, zapewniając lepszą przyczepność i trwałość. Rudolf, starszy brat, urodzony w 1898 roku, miał dar do biznesu i marketingu. Jego strategia polegała na nawiązywaniu kontaktów z lokalnymi sportowcami. W pierwszych latach działalności firma współpracowała z około 30 sportowcami z okolicznych klubów, co pomogło w zdobyciu pierwszych zamówień. W 1925 roku wyprodukowano około 50 par butów miesięcznie, a w 1928 roku liczba ta wzrosła do 200 par. Ich synergia była kluczowa. Adi opracował buty z lekkim, ale wytrzymałym materiałem, podczas gdy Rudolf zapewniał, że buty znajdą nabywców. Na przykład w 1928 roku firma dostarczyła buty dla niemieckich sportowców na Igrzyska Olimpijskie w Amsterdamie. To było jednym z pierwszych kroków na arenie międzynarodowej, choć na mniejszą skalę niż przyszłe przedsięwzięcia. W tamtych czasach ich produkty były głównie dla lokalnych sportowców, ale dzięki sukcesowi i jakości obuwia liczba zamówień rosła o 10% rocznie. Do 1932 roku zatrudniali już 25 pracowników, a ich obuwie zaczęło być rozpoznawalne w całych Niemczech. Jednakże pod powierzchnią tego sukcesu kryły się napięcia, które miały się pogłębić z czasem. Różnice w podejściu do zarządzania i polityczne rozbieżności były jak pierwsze pęknięcia w fundamencie ich wspólnej pracy, które miały ostatecznie doprowadzić do rozpadu firmy. Lata 30. XX wieku były okresem rozkwitu dla Gebrüder Dassler Schuhfabrik. Adi Dassler z jego nieposkromioną pasją do innowacji zaczął wprowadzać na rynek produkty, które miały zmienić standardy w świecie sportu. Jednym z jego najbardziej znaczących wynalazków były buty z kolcami do biegania, wprowadzone w 1931 roku. Te buty wyposażone w małe metalowe kolce zapewniały lepszą przyczepność na bieżni, co radykalnie poprawiło wyniki biegaczy. Do 1933 roku firma produkowała już ponad 1000 par butów miesięcznie, co było znacznym wzrostem w porównaniu do lat wcześniejszych. Rudolf z jego talentem do sprzedaży i marketingu skutecznie rozszerzał wpływy firmy. Nawiązał współpracę z czołowymi niemieckimi atletami, takimi jak Lina Radke, która zdobyła złoty medal w biegu na 800 metrów podczas Igrzysk Olimpijskich w Amsterdamie w 1928 roku, nosząc buty Dassler. Dzięki temu firma zaczęła być rozpoznawalna nie tylko w Niemczech, ale również poza ich granicami. W 1935 roku liczba pracowników wzrosła do około 100 osób, odzwierciedlając rosnące zapotrzebowanie na ich produkty. Przełomowym momentem dla marki Dassler nadszedł podczas Igrzysk Olimpijskich w Berlinie w 1936 roku. Jesse Owens, amerykański lekkoatleta, wygrał 4 złote medale w butach zaprojektowanych przez Adiego Dasslera. Owens zdobył medale w biegach na 100 i 200 metrów, skoku w dal oraz sztafecie 4x100 metrów, co dało mu nie tylko indywidualną sławę, ale także przyczyniło się do globalnego rozpoznania marki Dassler. Szacuje się, że po tych igrzyskach zamówienia na buty Dassler wzrosły o około 300%, co pokazuje skalę wpływu tych sukcesów na biznes braci. Jednakże sukces ten był również początkiem napięć między Adolfem a Rudolfem. Ich różne podejścia do zarządzania firmą, gdzie Adi skupiał się na innowacjach, a Rudolf na marketingu i sprzedaży, zaczęły się zderzać. Polityka również odegrała swoją rolę. Rudolf był bardziej zaangażowany w politykę nazistowską niż Adi, co stworzyło dodatkowe tarcia. W 1933 roku, po przejęciu władzy przez Hitlera, Rudolf dołączył do NSDAP, podczas gdy Adi zachował dystans wobec reżimu, co mogło prowadzić do konfliktów w ich codziennej współpracy. Ponadto różnice osobowościowe, sposób podejścia do biznesu zaczęły podkopywać ich współpracę. Adi był bardziej zorientowany na szczegóły techniczne i innowacyjność, podczas gdy Rudolf koncentrował się na aspektach handlowych i public relations. Różnice zaczęły kłaść fundamenty pod przyszły konflikt, który miał się zaostrzyć w trakcie i po II wojnie światowej, ostatecznie prowadząc do podziału firmy na Adidas i Pumę. Druga wojna światowa była okresem, który postawił przed braćmi Dassler nie lada wyzwanie. Adi, dbając o przetrwanie firmy, zdecydował się na produkcję obuwia dla Wehrmachtu. W latach 1940-1945 około 75% produkcji Gebrüder Dassler Schuhfabrik było przeznaczone dla armii niemieckiej, co obejmowało buty dla żołnierzy, ale również specjalistyczne obuwie dla jednostek wojskowych. To kontrowersyjne posunięcie pomogło utrzymać produkcję, zapewniając zatrudnienie dla pracowników, ale jednocześnie wiązało się z moralnymi dylematami i późniejszą krytyką. Rudolf, który w 1940 roku został powołany do Wehrmachtu, zaczął podejrzewać, że Adi celowo nie dzielił się z nim informacjami, które mogłyby go zwolnić ze służby wojskowej. Ta podejrzliwość miała swoje źródło w nieporozumieniu podczas bombardowania w Herzogenaurach, gdzie Rudolf mylnie interpretował komentarz Adiego. To podejrzenie było pierwszym krokiem do poważnego rozłamu między braćmi, kładąc fundamenty pod późniejsze konflikty. Wojna nie tylko fizycznie ich rozdzieliła, ale również pogłębiła różnice ideologiczne i osobiste. Rudolf, bardziej zaangażowany w politykę nazistowską, służył w wojsku, podczas gdy Adi, skupiając się na fabryce, starał się trzymać z dala od politycznych zaangażowań, co było dodatkowym źródłem napięć. Te różnice miały znaczący wpływ na ich relacje zarówno podczas wojny, jak i po jej zakończeniu, kształtując ich późniejsze decyzje biznesowe i osobiste. W 1943 roku, kiedy alianckie bomby spadły na Herzogenaurach, rodzina Dasslerów znalazła schronienie w piwnicy ich domu. Podczas jednego z takich bombardowań w atmosferze strachu i napięcia doszło do incydentu, który stał się symbolem późniejszego rozłamu między Adim a Rudolfem. Adi, obserwując kolejne naloty, miał wypowiedzieć słowa, które zaważyły na ich relacjach. Ci brudni dranie znowu wrócili. Rudolf, będąc wówczas w wojsku i interpretując te słowa jako bezpośredni atak na siebie i swoją rodzinę, poczuł się nie tylko zraniony, ale i zdradzony przez swojego brata. Ta chwila wypełniona emocjami i nieporozumieniami stała się katalizatorem dla narastających konfliktów. Po zakończeniu wojny, w atmosferze pełnej wzajemnych oskarżeń i zranień, ich relacje były już nie do naprawienia. Osobowościowe i ideologiczne różnice, które niegdyś były tylko tłem dla ich sukcesu, teraz wyrosły na plan pierwszy, tworząc nieprzekraczalną barierę między nimi. Ta scena w piwnicy podczas bombardowań stała się legendą, symbolem początku końca ich wspólnej pracy, która miała wkrótce zostać rozbita na dwie konkurujące ze sobą marki. Po zakończeniu wojny w 1948 roku bracia oficjalnie rozwiązali swoją wspólną firmę. Adi założył Adidas, skupiając się na innowacjach technologicznych i designie, podczas gdy Rudolf założył Pumę, kładąc nacisk na marketing i sponsoring sportowców. Ich fabryki były zlokalizowane na przeciwnych stronach rzeki, w Herzogenaurach co symbolizowało ich osobisty i zawodowy rozłam. Obaj stali się zaciekłymi rywalami, a ich firmy musiały walczyć o dominację na rynku, co miało wpływ na całą branżę obuwniczą i sportową. Waśń między braćmi podzieliła Herzogenaurach na dwie części. Miasto stało się symbolem ich konfliktu, strona Adidasa i strona Pumy. Pracownicy firm byli widocznie lojalni wobec jednej lub drugiej marki, co prowadziło do wyraźnego podziału społecznego. Nawet małżeństwa między pracownikami obu firm były traktowane jako zakazane. Lokalne biznesy i restauracje często sprawdzały, jakie buty noszą ich klienci, aby uniknąć obsługiwania wrogów. Ta sytuacja trwała przez dziesięciolecia, tworząc niepowtarzalną kulturę rywalizacji, która była odbiciem konfliktu między Adim a Rudolfem. W latach 50. i 60. XX wieku rywalizacja między Adidasem a Pumą ewoluowały w globalną walkę o dominację w świecie sportu. Obie firmy zaangażowały się w zaciekłą bitwę o sponsorowanie najbardziej wpływowych sportowców i organizacji sportowych, co miało na celu nie tylko promowanie swoich produktów, ale i zdobywanie przewagi rynkowej. Dla Adidasa przełomowym momentem była Mistrzostwa Świata w piłce nożnej w 1954 roku, znane jako Cud z Berna, gdzie niemiecka drużyna narodowa, nosząc buty Adidasa, sensacyjnie pokonała faworyzowanych Węgrów. Te buty, znane jako Adidas Wunder von Bern, miały specjalne zaprojektowane śruby, które umożliwiały wymianę kolców w zależności od warunków na boisku, co miało kluczowy wpływ na grę na mokrej murawie podczas finału. Zwycięstwo to zapewniło Adidasowi globalne uznanie, a trzy paski stały się symbolem sukcesu sportowego. Puma, nie pozostając w tyle, odpowiedziała agresywną strategią marketingową, podpisując kontrakty ze światowymi ikonami sportu. Jednym z najsłynniejszych był kontrakt z Pelé w 1968 roku. Pelé, uważany za jednego z najlepszych piłkarzy wszechczasów, stał się twarzą Pumy, co przyniosło marce ogromną rozpoznawalność. W 1970 roku podczas Mistrzostw Świata w Meksyku Pelé dokonał czegoś, co stało się ikonicznym momentem w historii marketingu sportowego. Po zdobyciu gola pochylił się, aby zawiązać buty, w pełni eksponując logo Pumy przed kamerami na żywo. Ta chwila zapewniła Pumie nie tylko globalne rozpoznanie, ale także miliony dolarów w darmowej reklamy, ponieważ każdy kanał telewizyjny pokazał to wydarzenie, nieświadomie reklamując markę. Rywalizacja między obiema firmami nie ograniczała się tylko do piłki nożnej. Adidas i Puma sponsorowały atletów w różnych dyscyplinach, od lekkoatletyki po tenis, co obejmowało takie gwiazdy jak sprinter Tommie Smith, który na Igrzyskach Olimpijskich w Meksyku w 1968 roku nosił buty Pumy podczas swojego historycznego protestu, czy tenisistka Billie Jean King, która była jednym z pierwszych ambasadorów Adidasa w tenisie. Pomimo tej zaciekłej rywalizacji, obie firmy stały się gigantami w branży sportowej, wpływając nie tylko na kulturę i modę sportową, ale także na sposób, w jaki sport był postrzegany i konsumowany na całym świecie. Adidas i Puma zdefiniowały na nowo koncept sponsorowania sportowego, wprowadzając innowacje technologiczne i marketingowe, które zmieniły oblicze sportu i mody sportowej, stając się integralną częścią stylu życia milionów ludzi na całym świecie. Choć Adi i Rudolf nigdy się nie pogodzili, ich potomkowie próbowali załagodzić dziedzictwo konfliktu. W 2009 roku w Herzogenaurach odbył się symboliczny mecz piłkarski między pracownikami Adidasa i Pumy, co miało symbolizować zakończenie ponad 60-letniej rywalizacji. To wydarzenie było krokiem w kierunku pojednania, choć rany z przeszłości były głębokie. Obie firmy, mimo różnic, czasem zaczęły doceniać wspólne dziedzictwo braci Dassler, co jest widoczne w ich współczesnych strategiach biznesowych i współpracy na niektórych polach. Historie Adidasa i Pumy są teraz nie tylko o rywalizacji, ale także o innowacjach, wpływie na sport oraz modę na skalę globalną. Dziękuję serdecznie za obejrzenie mojego materiału, a jeśli chcesz dalej ze mną odkrywać ciekawostki historyczne, to zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału. Hej!